Hicior. <laughs> No bo Duler i ten, i Renata.
Czemu? I jest Renia.
Oczywiście robi kilometry, żeby było, że więcej zrobiła hicior.
Edzia, włączyłeś?
Mhm.
No to jedziemy. Co robimy, jak uderzamy ten?
Za mną.
Mój pierwszy. Co, rusz.
Pod tą górę będzie miał być.
Szybko pilnik potrzebny.
Co?
No my tam nic. To taki ogólny by potrzebował.
Jakby była taka pogoda cały czas, no to ja jestem za. Nie ocierajcie się od drzewa.
No czemu?
Kleszcze można przejąć.
No właśnie, ostrzegali.
Się przyczepi. Jak w powietrzu.
Ale kleszcze to chyba nie na liściach, tylko na trawie.
Wszędzie, no jak wlezie do góry, no to jest wszędzie. No lepiej się nie ocierać.
Dzwonię do domu prawa. Wszyscy po różnych przedszkolach, gdzie
Zatrzymujemy się tutaj, nie?
No, się nie wyciszam.
Renia się dziwi, jak to jest, że chcąc jechać tam, musimy jechać tam. Ale za chwilę wszystko się wyjaśni.
Dokładnie.
Ten znowu źle.
Nieprawda.
Cały czas, non stop. Głodny, głodny, głodny. Się wyrwała i se pojechała. Trzeba było ją dogonić. Ciekawe, czy nas pogoda nie uraczy.
Nie. Myślę, że nie.
Gada, że Renata. Ona nowe przysłowia wymyśla.
Aha.
Na przykład typu Rychu, nie owijaj kota w bawełnę, bo będzie go bolało.
<laughs>
Właśnie zastanawiałem, czy nie pizgłaś.
No. Jechać i znikł. Parę.
Co ty robisz?
No właśnie.
Zrobiłeś?
Jak Napoleon.
I tam też taki był?
No. Taka droga by mogła być.
Znowu musiałem na nich czekać.
Chyba nie wyznaczyłem trasy. Nie wiem, czy to już jest ten zjazd, czy jeszcze nie. Sprawdzę na Edmundzie, czy to jest ta droga, która nas poprowadzi prosto, prosto, prosto. Dobra. No tak, to jest ta droga i teraz jedziemy cały czas prosto, przetniemy drogę i jeszcze jedziemy prosto.
No to dalej.
Wow!
Żebyś koła nie zgubił!
To jest dobre, ty! Kamerować teraz ten okrąg?
Tak.
To zajebiście.
Kameruję to się na wiejskich weselach. Ja kręciłem. No nie mogę szybciej, bo przebieram nóżkami wolno, bo to jest piasek.
<laughs> Jaki ty masz opony, ty!
Przydałoby się lampki włączyć.
Już? Mówisz?
Jest ciemno.
Ściemnia się. Zaraz będzie ciemno. Sobie kurwa zarabia pieniądze sam. Aczkolwiek
O, sarny, sarny, dwie sarny.
Wyjechałam.
włączyłem sobie.
Ale fajnie jest.
O Jezus. Jesteśmy uratowani, bo jest droga asfaltowa. Nie, panie Rysiu?
Tak.
Nie źryj tyle. Ale jest brama.
O, jaka ten. Glinianka też tam jest.
Nie.
A tu drewnianka i pustakanka.
Zobacz.
Pod strzechą chałupa.
Folia ty zobacz na tym jest. Jaki klimat, ej.
No.
<laughs> Czujesz?
O, następne, zobacz.
Następna, ty zobacz, ej. No chodź uderzymy.
Glinianki drewniane.
Uderzymy?
Gdzie?
A ty chcesz już na koło, czy...
Chyba w lewo, nie?
Poczekaj, no zobaczymy, dokąd tam prowadzi.
Ale tam, jedźmy już.
A to cię boli?
No, ale nie mogę jechać.
Zobaczymy łeczka.
Ja jej truciznę dawał.
Nie wiesz.
A ja wiem, co tam jest. Powiedziałeś witamina B, że...
O ludzie państwo.
Już ci przeszło? Teraz?
No, trochę się przestraszyłam. A może ja łykam powietrze, ten wiatr?
No ja. Chcesz się zapchać?
To byś bąki puszczała.
Ej. Może zapchaj się trochę.
Nie, właśnie, kurde, nie wiem.
Ha?
Tam coś jest wielkiego w lesie.
Pierdolić, niedźwiedź.
No zaczekajcie, no Rychu, no tu.
Ale gdzie?
No tu.
Tu, gdzie tu?
Tak. Bardzo wielkiego.
Może drzewo?
Ej, chuju.
No to może drzewo było wielkie, wiesz? Przybyłów. O, o, o!
Nie słuchasz. Nie słuchasz.
Renata! Skoro to nie topesz, to ja już nie wiem co.
Nie?
To był topesz.
Nie.
Topesz. Nie topesz?
Nie no.
No to co?
Tak, tak to też.
Renata, to był topesz? Ta droga ma odnogi. A może to nie są odnogi, tylko od drogi. A to był topesz?
Topę.
Nie.
On mówi, że nie topesz.
To był... Tak to też.
Ej, zobacz na niego, jaki ładny.
Chuj.
Ale on ma małego.
Ty, sztuczny to jest.
On ma małego, ej.
Gdzie tu widzisz małego ty?
No widzisz ten dzióbek? O, tu nie, to jest jego... Co to jest?
Jego kobita.
Jego stara to jest.
Jego No tak, jakie oni są fajni. O Jezus.
Siema.
Pierdolił.
Siema, Bociusiu.
Jakie to są... Ej, a widzieliście te dwie chałupki takie małe? Ta jedna to chyba dla krasnoludków. Przecież tam to nie wiem jak...
Ona się wbiła w ziemię z biegiem lat. Ale te mówisz pod strzechą, co była?
A wiecie, to tak... Nie, o tym pierwszym. Nie o tym drugim takim.
No jedna była pod strzechą, pod sianem.
No pod takim, no to mówię o tej takiej malutkiej pierwszej, a później była druga ta jeszcze taka.
No. To teraz byśmy musieli obrać drogę.
O kurwa, wjechałem w drogę.
Na Przybyłów? Na ten, na Grzegorzew czy na lewo?
No Przybyłów pojedźmy, tak wtedy wracamy.
Renatę to ciężko dogonić.
Bardzo. Nie ma wolnych miejsc. O, znowu pod tego. O.
Przejeżdżamy.
To wiadomo, że to jest Maserati, to ciągnie na tył, nie? I on tego nie opanował.
Tośmy dojechali.
Tak.
Idzie Renia, która
Szybciej od nas.
jechała szybciej od nas. Z nami jechała, pomimo bólu żołądka. Ale dała radę ogólnie.
Pewnie, że tak.
Chodź się pokaż, że też jechałaś.
Nie nagrywaj mnie.
Nie chcę, żeby ją nagrywać.
Dzisiaj nie.
Dzisiaj nie. Okej. No to do następnego.